Co tam jest?
Już, chwileczkę. Skończyłam. Chcę zjeść taki torcik. Zróbcie go dla mnie, proszę. No dobra, spróbuję.
Babcia się postara.
Nie ma problemu. Bierzemy kwadratową formę. Wycinamy biszkopty. Pozbywamy się nadmiaru. O tak. I nadajemy temu odpowiedni trójkątny kształt. No to będzie coś wspaniałego. Co jest?
I jeszcze troszkę, i jeszcze raz, i jeszcze raz.
Babciu, świetnie ci idzie. Prawie przecięłyśmy na pół. Super! Dziękuję. Teraz wezmę gumę do żucia. Potrzymaj to, proszę. A ja ją wyciągnę. O tak, dobrze. Owinę ją dookoła boków tortu. Super! Ekstra! Wystarczyło nawet na dach. Patrzcie, jaki mam teraz domek z ciasta.
Ojejku, troszkę mi się zakręciło w głowie.
Och, ci amatorzy, jesteście tacy zabawni. A ja wezmę słodki krem i wyleję go prosto na mój tort. O tak, tylko spójrzcie, jak to apetycznie cieknie. No i mamy to. A teraz potrzebuję gofrów. Naprawdę dużo gofrów.
Ola Boga, szefie, twoja wieża z gofrów prawie mnie zabiła.
Przepraszam, to było niezaplanowane. A teraz obłożę goframi mój torcik. Zrobię mu okna, drzwi. No i dach. Pięknie, prawda? To jest prawdziwy domek.
Jak długo mam to jeszcze trzymać?
To ma być domek? A ja obłożę mój piękną białą czekoladą.
Ojej, ty też? Jestem tylko biedną staruszką, jak ja mam utrzymać drugą wieżę?
Poczekaj chwileczkę, babciu. Zrobię to naprawdę szybko. Mamy już dach, drzwi, okna, komin. No i gotowe. Co teraz powiecie? Ha? I kto jest lepszy?
Ojejku, już nie mogę wytrzymać! Aaaa!
O rany, to musiało boleć.
Mój tort jest ładniejszy.
Nieprawda, bo mój. I jeszcze go ulepszę. Wleję do komina sporo polewy.
Tak? No to ja też swój ulepszę. Dam sporo różowej, słodkiej polewy.
Ojejku. Dajcie mi już spokój z tymi waszymi domkami. Mam was naprawdę serdecznie dosyć.
Wkurzacie mnie! Dobrze, biorę arbuza i posiekam go nożami niczym ninja. A ja! A ja! No i wspaniale. Gotowe. Mamy to. Mój arbuzowy domek jest przepiękny. Pyszny i bardzo smaczny. Dorzucę jeszcze kilka owocków i całość ozdobię borówkami. Dam też kiwi jako płotek. Pięknie. Mamy też komin. No i co powiecie? Smacznego, moja droga. Wow, jakie piękne domki! Jest i różowy, i z arbuza, i czekoladowy. Zacznę od niego. Ojej, ile czekolady! Próbuję. Mmm, ale pyszne. Cudowne. A teraz zjem sobie ten różowy domeczek. Ojej, ale super! Jaki pyszny komin! To biała czekolada. Podoba mi się. I został domek od babci. Jaki kolorowy! Z arbuza! Ojej, ale soczysty! Mmm, niam, niam, niam! Przekąszę sobie też resztę owoców. Ojej, jakie to jest dobre! Babcia naprawdę się postarała. I babcia wygrywa! No i proszę, widzicie? Niepotrzebnie się kłóciliście.
No i co gotujemy tym razem?
Chwileczkę, już, już. Tym razem chcę pyszną kanapkę. Okej.
Łatwizna.
No jasne. Zaraz zrobię ci taką kanapkę. No dobrze, zacznę od pokrojenia kiełbasy w plasterki. Ciach, ciach, ciach! I przechodzimy do krojenia pozostałych składników. To będzie największa kanapka w twoim życiu.
Ojej, szefie, nie przesadzasz? Dobrze, ja też już zacznę robić kanapeczkę. Użyję foremek w kształcie motylków. Moja wnuczka je uwielbia. Dobrze, a teraz pokryję je kremem. Mmm, to będzie coś niesamowitego. Babcia jak zawsze gotuje wszystko z sercem. Dekorujemy teraz owockami truskawki, kiwi, banan i przykrywamy drugą połówką motylka. No i proszę. Chcesz truskaweczkę? Nie, to nie.
No dobra, teraz czas na moją kanapkę. Też użyję kolorowych tostów. Dam na nie bardzo dużo czekolady. Pysznej, słodkiej czekolady. Niam, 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 jaka pyszna! Dorzucę też żelki Haribo.
I kolejną warstwę tosta i znowu żelki. Powtarzamy tak kilka razy. I mamy to. Super wielowarstwowa kanapka gotowa. Co powiesz, babciu? Brawo, moja droga. Ojej, co tu się dzieje? Co to za gigant?
Jak to co? To moja kanapeczka. Jeszcze troszkę serka, kiełbaski, pomidorka, ogóreczka. No i proszę. Prawie gotowe. Przykrywamy i mamy to! Ho, ho. Proszę, smacznego!
O rany! Co to jest? Wow, pierwszy raz widzę taką ogromną kanapkę. Szefie, brawo! Ale najpierw zacznę od tych słodkich, kolorowych motylków. Ojejku, jakie urocze! Am? I jakie pyszne! Z bananem! Smakują mi. No dobrze, teraz czas na drugą kanapkę. Jaka kolorowa! I taka słodka! W środku jest Nutella, mój ulubiony krem do kanapek. Pyszne! No i teraz czas na tego giganta. Nawet nie wiem, od czego zacząć. No dobra. No to próbuję. Mmm, ale pyszne! Jakie chrupiące! Ojej, marzyłam o takiej kanapce. Naprawdę bomba! Szefie, wygrywasz!
Wow, słyszałyście? Wygrałem! Jestem taki wzruszony!
Tym razem chcę, żebyście przygotowali dla mnie lody. O, takie właśnie. Zrobicie? Prościzna, pewnie, że zrobię. Mm, lody? Muszę pomyśleć.
A ja mam już pomysł. Czas na maleńką metamorfozę. No i co powiecie? Na bogato, co? Jestem teraz złotym chłopcem, więc wezmę złoty rożek.
Ojej, co tak świeci? Aż mnie oślepiło. Szefie, co ty robisz? Gdzie jest mój mikser? Och, wrzucam do środka pomidory. Dobrze, teraz czas na cytrynkę, brokuły. No i mielimy. Och, pachnie tak wspaniale. Dobrze. Och, wlewam to do foremek. Po kolei. Trzy kolorowe soki. Mamy to.
No nie wiem, babciu, czy to będzie dobre. Może małe zamrażanko? Proszę. Dziękuję, moja droga. No dobrze, a teraz użyję korkociągu, aby usunąć rdzeń z marchewki. Właśnie w ten sposób. Udało się. Użyję jej jako rożka. A teraz włożę do środka moje zdrowe lody. Zacznę od brokułowych, dalej będą cytrynowe i pomidorowe. Wspaniale, co powiesz, szefie?
Babciu, co to za wynalazki? To na pewno nie będzie dobre. W przeciwieństwie do tego, co ja zrobię. Biorę lody truskawkowe i wkładam je do mojego złotego rożka. O tak! I polewam oczywiście złotą polewą. Cudownie. No i proszę.
Moje lody są lepsze.
Niebo moje.
No to jeszcze zobaczymy. Moja droga, a ty czemu nic nie gotujesz? Ojejku, zapomniałam. Ale mam już pomysł. Wiem, co zrobię. Mam tu sporo czekolady. Pomaluję nią ścianki wiaderka. O, tak. Super. Teraz biorę mleko i wlewam do środka. Dodam jeszcze rozpuszczoną białą czekoladę. I całość porządnie wymieszam. Super! Czas na zamrażanie. Troszkę tutaj i troszkę tutaj. Gotowe! Mamy to! Mój gigantyczny lód na patyku. Smacznego! Wow, jakie duże lody! Złoty rożek! To niesamowite! A tu jest coś dziwnego. Spróbuję tego rożka jako pierwszego. Hmm. Ble, to nie jest dobre. Nie lubię warzyw. A teraz kolej na tego złotego kolegę. Ojejku, pierwszy raz widzę takie lody. Mmm. Truskawkowe. Smakują mi super, szefie. A teraz czas na tego olbrzyma. Ojejku! Ledwo go uniosłam. No to próbujemy. O rany! To jest mega pyszne! Rewelacja! Brawo! Betty, wygrywasz! Niam, niam, niam! Słyszeliście to? Wygrałam! Wygrałam! Wow!
Ale, ale jak to się stało?
Taki malutki smuteczek.
Molly, zobacz, co ja mam. Super, co? A ja mam najwięcej. O rany, ale ekstra. Przestańcie się ze mnie śmiać. Ja będę próbować jako pierwsza. Mmm, jakie pyszności. Dzyń, dzyń, dzyń. Ten patyczek jest taki zabawny. Można się nim pobawić. Mam tego dosyć. A masz! Aj, puść! Mój biedny paluszek. Uff. Chodź do mnie, mój pyszniutki lizaczku. Mm. Oj, nie da rady go ugryźć. Ale mam pomysł. Rozbiję go! O tak! Od razu lepiej. Teraz mogę sobie pochrupać. Mmm, jakie to dobre! O tak. Skończyłam. Teraz twoja kolej. Nareszcie! Ym, tylko jak go pokruszyć? Młotek? Nie, lepiej wezmę ogromny młot.
Wow!
Lecimy z tym! I bum! Bum! I jeszcze! I jeszcze! Och, to nie takie łatwe. I jeszcze troszkę. Rozbiję go. O tak, udało się. Dziewczyny, możecie się częstować. Wystarczy dla wszystkich. Mm, jakie dobre. To prawda. O tak. Co za słodki rekin, taki ładny. Wow. A mój rekin to prawdziwy drapieżnik. O rety! Zgadza się, w tej rundzie mam szczęście. Dostałam ogromnego rekina. Dziewczyny, dziewczyny, zacznę pierwsza. No dobra. Chodź tutaj. Jaki słodki żelek. Super. Smaczny, ale mało. Teraz ty, Chloe. Tak, tylko jak to ugryźć? Jakie to gumowe. Nic nie wychodzi. Mm, dobra.
Ach tak? I tak cię zjem. Spróbuję rozerwać. Pomożesz mi? No, dawaj. Ciągniemy, ciągniemy. I jeszcze troszkę. Aj! E, tak czy inaczej cel został osiągnięty. Spróbuję tego ogonka. Mmm, jaki pyszniutki. O rety. Ja też teraz spróbuję. Ej, nawet o tym nie myśl, to moje. Proszę, chociaż kawałeczek. Powiedziałam, że nie. Mmm, pyszne. Kontynuuj. Nareszcie. Dobrze, czas przypomnieć sobie lekcję mojego senseja. Zaraz poszatkuję tego rekina na malutkie kawałeczki za pomocą moich tasaków. O rany! Jedziemy z tym! O tak, jeszcze chwilka i zaraz sobie zjem. Super! Ale show trwa dalej. Teraz za pomocą tych łopatek podrzucę każdy kawałeczek w powietrze i złapię je buzią. A prosto do celu. Wow! Gdzie ona się tego nauczyła? O ja cię, brawo! Dziękuję, dziewczyny. Wiem, że jestem fajna. Jakie małe, jakie gorące! O ja cię. Jakie to jest ostre, nie do wiary. Dziewczyny, za co taka kara? To całe wiadro! Chloe, zacznij pierwsza. Ja? No dobra. Nic nie poradzę. Mam tylko nadzieję, że po takiej małej porcji nic mi nie będzie. Ojej! Buzia mi płonie! I czuję, że w środku zaraz będzie pożar. Uff, zagrożenie minęło. Teraz ty. E, ja? Tak? Nie chcę, proszę, nie chcę! Czekaj. Bezpieczeństwo przeciwpożarowe ponad wszystko. Dobrze, jestem gotowa.
Och. To jest mega ostre! O rany! Wody! O, dzięki, tak lepiej. Teraz ty zaczynaj. No dobrze. No to co, makaroniku, nie boję się ciebie. Hej! To było za wcześnie. E, sorki, nie chciałam falstart. Lepiej uważaj, jeśli jeszcze raz, a mam cię! Nie lej we mnie wodą zbyt wcześnie. Ja tylko sprawdzałam, czy działa. Zaczynam jeść ostry makaron. Najważniejsze to się nie zatrzymywać i nie myśleć o ostrym smaku. Ojej, już nie mogę. Zaraz spłonę! Wody! Czekam, czekam, wszystko okej. Wody! Potrzebuję wody! O jacie, jesteś jak smok! Chyba czas ją ugasić. Nie, jeszcze za wcześnie. Ja płonę! Już się skończyło? Troszkę za późno z tą wodą. Zawsze chętnie ci pomogę. Dobra robota. No, uratowałam wszystkich. Jaka mała porcja gumy. Ledwie ją widać. O rany. Piękna, co? Wow! Zgadza się, dostałam gigantyczną porcję. Ekstra. Chloe, ale masz ucztę. Nie nabijajcie się ze mnie, co z tego, że mam małą porcję. Ale na bank jest najpyszniejsza. Otwieramy opakowanie. Wyciągamy gumę. I delektujemy się jej niesamowitym smakiem. Mmm, ciekawe jaki balonik wyjdzie. Patrzcie, jaki malutki i uroczy. Nic nie widzę. Chwilka. A teraz? Rzeczywiście to balon. Ale to mega śmieszne, żeby oglądać balonik pod lupą. Wielkie mi rzeczy. Zaraz wam pokażę, jak wygląda prawdziwy balon z gumy. Mmm, jakie to pyszne. Żujemy i dmuchamy. Widzicie? I nie trzeba żadnej lupy. Tak, naprawdę jest duży. Patrzcie, co mi wyjdzie. O jacie! Ta porcja jest niesamowita. Zaraz ją zjem.
Mmm, jakie smakowitości! Bardzo pyszne. Wręcz nie mogę się oderwać. Po prostu eksplozja smaku. Można to też zwinąć w ten sposób. A? Ekstra. Okej, dziewczyny, ostatni kawałek i zaczynam dmuchać balona. Ojejku! To chyba nie jest zbyt bezpieczne. Ten balon jest ogromny! Oj,